Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Ja nazywam się Damian Bugański, a to jest kolejny odcinek serii Rób Ruch. Moi drodzy, dzisiaj mamy rozgrzewkę nieco niestandardową. Postanowiłem wziąć piłkę tenisową, troszeczkę nią pokozłować, poruszać się w wszechstronny sposób. Wiem, że może się Wam to wydawać nieco dziwne, ale praca z taką piłeczką to zarówno praca nad koordynacją, nad siłą mięśni nóg, przede wszystkim na zgraniu górnej części ciała z dolną częścią ciała. Może się Wam wydawać, że w podstawówce to było proste, ale jeśli spróbujecie w ten sposób się rozgrzać, to nie dość, że bardzo <laughs> mocno się zmęczycie, to jeszcze dodatkowo świetnie rozgrzejecie wszystkie stawy, a przy okazji poprawicie swoją koordynację wzrokowo-ruchową. Dlatego bardzo serdecznie polecam. A jak komuś się nie chce pajacować, tak jak ja to robię w tym momencie, to możecie zrobić drugą część rozgrzewki, bo będzie ona nieco bardziej standardowa. Moi drodzy, taka rozgrzewka potrwa prawie 3 minuty, mniej więcej tyle. Chodzi o to, żeby po prostu krew zaczęła szybciej krążyć. Jeśli nie macie czasu, możecie też tą rozgrzewkę pominąć i przejść od razu do minuty 2:50, bo tam zaczynamy ćwiczenia. I co dzisiaj mamy na tapecie? Dzisiejszy trening poświęcimy wzmacnianiu całego ciała, ale w takim ujęciu, że jedno ćwiczenie będzie nastawione na mobilność, a drugie ćwiczenie będzie typowo wzmacniające. Dlatego myślę, że bardzo fajnie się to sprawdzi, zarówno jeśli chodzi o szybki, krótki trening w warunkach domowych, jak i też na przykład rozruch czy jakaś forma rozgrzewki, jeśli jesteście już zaawansowani i trenujecie dość intensywnie. Oglądajcie, powtarzajcie razem ze mną. Tym razem w części głównej każde ćwiczenie wykonujemy przez minutę i mamy 10 sekund przerwy między ćwiczeniami. Generalnie patrzcie w monitor, powtarzajcie, a ja co jakiś czas opowiem Wam o pewnych niuansach związanych z techniką, więc zapraszam do tego odcinka. No i co się tutaj dzieje? Jeśli macie problem z koordynacją tego, co w tym momencie widzicie na ekranie, chodzi o to, żeby jeden bark kręcił się do przodu, drugi do tyłu. Na początku może być ciężkie, stopniowo Wam to wyjdzie. Jest takie powiedzenie, że jesteście tak starzy, jak stary jest wasz kręgosłup, dlatego wasz kręgosłup musi być w stanie się wyginać we wszystkie strony, nie zaniedbujcie go. Tymczasem zaczynamy pierwsze ćwiczenie i jest to ćwiczenie mobilnościowe, czyli takie, które ma nas rozciągnąć, ale w aktywnej formie, nad którą mamy kontrolę. I tutaj będziemy rozciągali mięśnie bioder, mięśnie obręczy barkowej, mięśnie klatki piersiowej, a równocześnie będziemy wzmacniać przeciwstawne partie mięśniowe, czyli tył uda, pośladki, odcinek lędźwiowy.
Za każdym razem wracamy sobie do przysiadu, odchylamy się do tyłu, dokładamy dłoń i wychodzimy jakby do mostka. Nie wiem, jeśli macie pomysł na nazwę tego ćwiczenia, napiszcie proszę w komentarzu, bo możecie wymyślić nawet jakąś fajną, dziwną nazwę. Jestem bardzo ciekaw, jak to nazwiecie. W każdym razie teraz widzicie sobie na ekranie nieco łatwiejszą wersję, bo nie wracam do pozycji przysiadu, tylko cały czas na jedną rękę wypycham się do takiego półmostka. Dlatego jeśli ktoś miałby problem z pozycją pełnego przysiadu, może sobie w taki sposób to zastąpić. Ok, mamy przerwę 10 sekund. Weźcie szybkiego łyka wody. Najlepiej nie z plastikowej butelki, polecam pić ze szklanej. I zaczynamy drugie ćwiczenie, jest to sissy squat, czyli takie trudne ćwiczenie wzmacniające przody ud, wzmacniające brzuch poniekąd, wzmacniające biodra. Bardzo trudne. Generalnie chodzi o to, żeby w tej pozycji, gdzie jestem na palcach, dojść kolanami do samej ziemi i wstać. W tym momencie pokazuję takie nieco krótsze ruchy dla osób powiedzmy średnio zaawansowanych, ale jak ktoś z Was poczuje się pewniej, można spróbować zjechać kolanem nawet do ziemi. Idealnie byłoby, żeby nie dotknąć kolanem ziemi i zaraz przed wracamy do góry. Oczywiście, o tak jak w tym momencie widzicie, są też oczywiście łatwiejsze wersje i zaraz je pokażę. Zwróćcie uwagę, teraz troszeczkę uginam się w biodrze i tak dotykam kolanem i wracam. To jest bardziej takie przygotowawcze ćwiczenie. Jeśli to wcześniejsze by Wam nie wychodziło, to w taki sposób możecie się przygotować. A jeśli ogląda to osoba początkująca, która jeszcze takie ćwiczenia nie jest w stanie wykonać, może wykonać po prostu przysiad, taki najzwyklejszy na całych stopach, ale zwróćcie uwagę, żeby to było bardzo dobrze wykonane ćwiczenie pod kątem jakości, czyli staramy się wykonać jak najbardziej dokładny ruch. No i teraz znowu mamy przerwę i zaraz wracamy do kolejnego ćwiczenia i tym razem znowu będzie to ćwiczenie mobilnościowe, bo mamy właśnie pracę naprzemienną, raz mobilność, raz wzmacnianie. I tym razem jest to zwijanie kręgosłupa do pozycji psa z głową w górę i z głową w dół, czyli takie z jogi. Jeśli ogląda to jakiś jogin, to pewnie napisze mi, co tutaj jest nie tak. Ja po prostu wykonuję to ćwiczenie w taki sposób, bo uważam, że tak bardzo dobrze działa. Na co Wy powinniście zwrócić uwagę? Przede wszystkim nogi powinny być proste, jednak jeśli nie jesteście w stanie dojść do prostych nogach dłońmi do ziemi, no to wtedy można delikatnie kolana ugiąć, później mocno wychodzimy głową do góry, napinamy pośladki i wracając też odwijamy kręgosłup. Zwijanie z kręg po kręgu. Najpierw głowa, później barki, później kręg po kręgu do samego dołu. Podchodzimy rękami, a następnie wracamy również odwijając kręgosłup.
Kolejne ćwiczenie to scyzoryki, czyli bardzo trudne ćwiczenie na brzuch. Szczególnie jeśli chcemy je wykonać poprawnie. Zwróćcie uwagę, że pozycją wyjściową jest hollow body. Ja nie leżę luźno na ziemi, tylko jestem w hollow body, czyli mój odcinek lędźwiowy przylega do podłoża, brzuch wyjściowo już jest aktywny, wychodzę do góry i spinam cały brzuch, staram się dotknąć palcami do stóp. Jeśli to będzie trudna wersja, to możecie spróbować to w nieco łatwiejszej, czyli tak jak teraz widzicie to na ekranie. Kolana się uginają, przyciągam kolana jak najbliżej klatki piersiowej, a dłonie idą do kostek. Robię mocny wydech, świadomie napinam brzuch, angażuję mięśnie jak najmocniej i tak sobie pracuję przez całą minutę. Przyznam, że bardzo mnie zmęczyła ta seria. Mój brzuch był zmęczony jeszcze po treningu, który był dzień wcześniej i szczerze mówiąc, taka ilość naprawdę dała mi w kość. Więc nie przejmujcie się, jeśli poczujecie, że nie dajecie rady już po kilku czy kilkunastu powtórzeniach, bo jest to po prostu trudne ćwiczenie. Tymczasem mamy jeszcze chwilę przerwy, więc jeśli macie ochotę, to łyk wody i zaczynamy kolejne ćwiczenie. Tym razem, moi drodzy, jest to kołyska z przetoczeniem na stopy i wyskok do góry. Też ciężko mi to nazwać w jakiś konkretny, krótki, zwięzły sposób. Chodzi tutaj o to, żeby w czasie wykonywania kołyski nie było uderzenia miednicą i też odcinkiem lędźwiowym o ziemię. Plecy mają być zaokrąglone, brzuch ma być bardzo mocno spięty, a jak chcę wrócić, to najważniejszym elementem jest wciśnięcie pięt jak najbliżej pośladka, bo w czasie powrotu, jak ja wcisnę pięty w stronę tyłka, to wtedy bardzo łatwo będzie mi wstać i wtedy wyskoczyć. Jeśli nie macie mobilności w stawie skokowym i w biodrach na tyle, żeby to zrobić, możecie się delikatnie podeprzeć i stopniowo, stopniowo próbować wykonać to w pełnej wersji. Ja też tutaj przed chwilą pokazałem Wam wersję z nakryciem nogami. To też będzie wersja ok. Ona będzie nieco bardziej mobilnościowa, nie będzie tak angażować brzucha, ale będzie świetnie rozciągać dół pleców. Wykonujcie to ćwiczenie dokładnie, jak najbardziej technicznie, bez pośpiechu, bo jakość wykonania jest tutaj najważniejsza. Tymczasem kolejne ćwiczenie i tym razem będzie tutaj wzmacniany brzuch, odcinek lędźwiowy oraz pośladek. I teraz najistotniejszym czynnikiem gwarantującym, że to ćwiczenie jest wykonane prawidłowo, jest prawidłowo ustawiony kręgosłup, czyli mamy naturalne krzywizny, mamy lekkie wygięcie w dole pleców, zaokrąglenie w górze i staramy się nie zmieniać tych krzywizn w czasie wykonania ćwiczenia.
Gdy prostujemy nogę, bardzo mocno napinamy pośladek, brzuch napinamy cały czas. Jeśli taka wersja jest dla Was łatwa, wykonujecie ją bez żadnego problemu, spróbujcie oderwać kolana tak 5 cm nad ziemię i wykonać to samo. Gwarantuję Wam, że jest to znacznie trudniejsza wersja, dużo bardziej angażująca brzuch oraz w zasadzie cały kompleks mięśni core, więc jeśli ktoś wcześniej nie miał kłopotu, to myślę, że teraz poczuje bardzo mocną pracę w tych właśnie rejonach. Ja w każdym razie się zmęczyłem trochę. No dobra, czas na przerwę i przechodzimy za chwilę do kolejnego ćwiczenia. I tym razem, moi drodzy, będziemy rozciągać zarówno biodro w jego przedniej części, jak i mięsień czworogłowy uda, ale przede wszystkim będziemy rozciągać klatkę piersiową. Dłoń, którą ustawiamy prosto na ziemi, ustawiamy ją albo w bok, albo lekko góra skos. Wtedy przekładamy nogę, drugą dłonią się odpychamy i staramy się porozciągać klatkę piersiową. I tutaj nie tylko klatka się rozciąga, ale również kręgosłup, więc bardzo fajne ćwiczenie i szczególnie, że angażuje tutaj nasze ciało w płaszczyźnie poprzecznej, która mimo wszystko jest nieco zaniedbywana w dzisiejszych treningach, bo zwykle tam się skupiamy tylko na tym, co się dzieje w przód lub w bok, a tej płaszczyzny skrętnej, poprzecznej jest dosyć mało. Dlatego warto jest co jakiś czas jakieś ćwiczenie wrzucić w tej właśnie formie. Jest to proste ćwiczenie, ale jest ono przygotowaniem do tego, co będzie za chwilę. A za chwilę czeka Was ćwiczenie dość trudne, ale to może poczekam i nie będę wybiegał tak szybko w przyszłość. Ostatnie ćwiczenie przed nami i to będą pompki łucznicze. Oznacza to, że ustawiam się jak do pompki, schodzę w dół, jestem klatką zaraz na ziemi i przesuwam się zaraz nad ziemią z jednej dłoni na drugą i w tym czasie prostuję drugą rękę. Naprawdę ciężkie ćwiczenie, angażujące bardzo mocno klatkę piersiową i obręcz barkową. Teraz pokazuję Wam alternatywną wersję, gdzie za każdym razem wychodzę do góry, uginam rękę i drugą prostuję. Można oczywiście wykonać to też w łatwiejszej wersji, na przykład z klęku podpartego, ale generalna zasada jest taka, że jeśli nie wykonujecie dużo pompek w taki sposób, który nie sprawia Wam trudności, no to to może być zbyt trudna wersja i po prostu warto byłoby wrzucić tutaj zwykłe pompki, takie, które dobrze zaangażują zarówno ramiona, jak i klatkę piersiową, a będziecie pewni, że technika jest właściwa. Czasem nie ma sensu kombinować, nawet jeśli ktoś na ekranie komputera Wam pokazuję. A tymczasem, moi drodzy, dziękuję Wam bardzo za dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Bardzo Was proszę, żebyście zostawili komentarz, dali łapkę w górę, bo dzięki temu kanał się rozwija. I myślę, że widzimy się już niedługo, bo za tydzień w kolejnym robieniu ruchu. Do zobaczenia. Cześć!